Siema, z tej strony Jakub Niedźwiedź. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam kilka zasad, które pomogą zbudować Wam dużą klatę. Dzisiaj klatka piersiowa jest moją dominującą partią lub jedną z moich dominujących, ale nie zawsze tak było. Kiedy 8 lat temu zaczynałem swoją przygodę z siłownią, miałem z nią bardzo duże problemy. Przez pierwsze 2 lata praktycznie nie potrafiłem progresować. I widzę, że ten sam problem mają młodzi adepci, osoby, które prowadzę, czy moi znajomi. Jakie są podstawowe problemy tych ludzi i dlaczego mają takie problemy z klatką? Wpływ na to ma wiele czynników, ale głównym jest to, że po prostu ta klata jest zbyt bardzo przeorana, za bardzo ją katują. Ja też popełniałem ten sam problem. Trenują też w niewłaściwy sposób, używają nieodpowiednich ćwiczeń, maszyn i trenują też zbyt rzadko. Wykonywać na klatę, a mam na myśli tutaj hipertrofię, czyli czysty rozwój muskulatury z niedużym naciskiem na siłę. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem jest wykonywanie między 12 a 24 seriami na klatkę piersiową w skali tygodnia i należy podzielić to na dwie sesje treningowe. Na przykład w poniedziałek i czwartek ja trenuję w ten sposób i moim zdaniem jest to taki złoty środek, żeby ta klatka była dosyć mocno katowana, rozwijała się i nie przetrenowywać jej. I moim zdaniem to będzie najlepsze rozwiązanie. Sprawdza się to u wielu moich podopiecznych, także i u mnie. Jaki zakres powtórzeń podczas treningów klatki? Jeżeli chodzi o hipertrofię, moim zdaniem jest to między 6 a 12 powtórzeń, z czego sam zawsze staram się wykonywać około 8-10 powtórzeń. Czasami, gdy dorzucę coś ciężaru, jest to najniżej 6 powtórzeń. Rzadko kiedy schodzę poniżej lub powyżej tej granicy. Tutaj wolne ciężary. Z tym, że trzeba atakować klatkę pod różnymi kątami. Moim zawsze podstawowym ćwiczeniem jest wyciskanie sztangi na skosie dolnym lub wyciskanie sztangi na skosie górnym. Wykonuję na to zawsze w pierwszej serii około 8 powtórzeń, a następne ćwiczenia są takie dobijające i na następnej sesji treningowej 2-3 dni później wykonuję rozpiętki od góry, od dołu, jakieś przenoszenia hantli za głowę, ćwiczenia bardziej takie rozciągające. Bardzo ważnym elementem, bez którego na pewno nie zbudujecie dużej klatki, jest dbanie o prawidłową regenerację, czyli prawidłowa ilość snu i dobre odżywianie. Moim zdaniem jest to jeden z... Tak naprawdę bez tego elementu nie zrobicie żadnych postępów. Jest to kluczowe.